Witajcie. To mam matulę, którą wyhodowałem rok temu, nie wiem z jakiej matki, ale jest olbrzymia. A może po prostu była rojówka czy coś takiego. Jest matka bardzo duża, ale pszczoły mają zbyt duży temperament, żeby tu stały u mnie na pasiece. Są dość takie agresywne, więc ja tą matkę będę izolował. Nie będę jej usuwał. O proszę, jaka ładna, dorodna. Nie będę jej usuwał. Matka ma ładne skrzydełka, duża i po prostu użyję ją w, to jest numer 40, czerwona z tamtego roku. Użyję ją w pewnym projekcie, który też mam na głowie, ale do tego jeszcze potrzebuję trochę czasu, żeby zrealizować. O, po prostu piękna matka. Ale pszczoły są agresywne. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie.